Mając ten fakt na względzie, ta doskonała zasada świętych obrzędów słusznie uznała, że nasza najświętsza hierarchia ma być nadprzyrodzonym naśladownictwem hierarchii niebiańskich i przyoblekła owe niematerialne hierarchie, ażeby nam je przybliżyć, w różnorodne materialne figury i kompozycje form, dając nam możliwość wzniesienia się. Od tych najbardziej zbożnych symboli do wyniosłości i upodobień, które są już zupełnie proste i nie dają się modelować. Jest bowiem rzeczą zupełnie niemożliwą, aby nasz intelekt w jakiś ponadmaterialny sposób podniósł się do naśladowania i oglądania hierarchii niebiańskich bez oparcia się na tego rodzaju materialnych rękojmiach, odpowiadających jego naturze. I zrozumiał, że widzialne piękności są znakiem niewidzialnego piękna. Przyjemne zapachy, cieszące zmysły, symbolizują roztaczanie się inteligibilności. Materialne światła wskazują na dar niematerialnej światłości. Głęboka znajomość świętych nauk odpowiada nasyceniu intelektu kontemplacją. Struktura porządków ziemskich wyraża trwałość uporządkowań własnością rzeczą boskim. Przyjmowanie najbardziej boskiej Eucharystii obrazuje zjednoczenie z Jezusem, i to samo dotyczy wszystkich innych darów, które substancje niebiańskie otrzymują sposobem wykraczającym poza to, co światowe, a my tylko za pomocą symboli. Zatem, dla naszego przebóstwienia. Zasada świętych misteriów, w swojej miłości do ludzi, objawiła nam hierarchie niebiańskie i ustanowiła naszą hierarchię, ażeby wzorem tych pierwszych i ta uczestniczyła w miarę naszych ludzkich możliwości w tej samej co one świętej posłudze kapłaństwa, które ma formę boską. I to ona też ukazała nam w świętych alegoriach pisma. Pod zmysłowymi postaciami niebiańskie intelekty po to, żebyśmy mogli wznieść się duchowo poprzez to, co zmysłowe do tego, co inteligibilne i od sakralnych symboli do prostych szczytów hierarchii niebiańskich.